Płomień Przyprostynia wygrał mecz z Wartą dwa Peach Kamionna Międzychód trzy do jednego. Dzięki temu zwycięstwu przyprostyńska drużyna awansowała na czwarte miejsce w swojej grupie. Od początku spotkania widać było dominację zespołu z Przyprostyni. Pierwsza bramka dla Płomienia padła już w siódmej minucie. Strzelił ją Daniel Kulus. Radość z prowadzenia nie trwała jednak długo. Napastnik gości wykorzystał błąd obrońcy Płomienia i uderzył na tyle silnie i precyzyjnie, że pokonał Mariusza Przybylskiego. Wynikiem jeden do jednego zakończyła się pierwsza część spotkania.
Jednak trzeba przyznać, że zawodnicy z Międzychodu to są dobrzy zawodnicy. Niektórzy jeszcze niedawno grali w pierwszej drużynie, która teraz gra przecież w czwartej lidze, jest też jedną z czołowych drużyn. No, spodziewałem się, że będzie, że będzie ciężko i było.
W drugiej połowie doszło do trzech zmian w zespole gospodarzy. W miejsce Piotra Skotarczyka, Tomasza Tomiaka i Bartosza Nowaczyka pojawili się Krzysztof Woźniak, Przemysław Fleischer i Sebastian Bordych. Tych trzech zawodników wniosło do gry sporo ożywienia. W osiemdziesiątej siódmej minucie meczu Płomień wyszedł na prowadzenie. Na dwa do jednego wynik podwyższył Krzysztof Woźniak. W końcówce spotkania trzecią bramkę dla przyprostyńskiej drużyny strzelił Krzysztof Fleischer.
Moi chłopcy grają cały czas do końca. To mają wpajane, żeby mimo wszystko warto, warto grać do końca, bo sami widzieli, zdobyliśmy chyba sześć czy siedem punktów właśnie w taki sposób.
Zadowolony z przebiegu spotkania był nie tylko trener, ale także kibice.
Staramy się grać, no praktycznie robimy to wszystko dla kibiców, bo dlatego te mecze są rozgrywane o godzinie szesnastej lub piętnastej w niedzielę, żeby właśnie kibice mogli przyjść, bo gdybyśmy chcieli dla siebie rozgrywać, gralibyśmy sobie w sobotę na jedenastą i, i tyle. Gramy dla nich, no i liczymy na to, że będzie coraz więcej ludzi przyjeżdżało i z okolic, z Zbąszynia i, i z samej Przyprostyni.
Po zwycięstwie z Wartą dwa Płomień awansował na czwarte miejsce w tabeli klasy okręgowej.